No dobrze, witajcie moi drodzy Ludkowie, ja jestem Wzdychacz, wy jesteście Ludkowie, oglądacie Wzdychloga i generalnie wielki Elon powiedział, że to koniec dziennikarstwa. Dziękuję, rozchodzimy się do domu. No dobra, ale tak teraz podchodząc do sprawy na poważnie, ponieważ jak wiecie, o ile dziennikarstwo mnie nigdy jakoś tak bezpośrednio nie interesowało, o tyle socjologia już zdecydowanie tak, a mimo wszystko obecność dziennikarstwa w naszym życiu to sprawa socjologiczna. Zresztą, nie dalej jak kilka lat temu, bo chodziłem na studia i pamiętam te reklamy, przechodziłem obok niej dużo razy, powstał taki film Czwarta Władza o właśnie dziennikarstwie. I dla tych, którzy na WOS bodajże nie chodzili w szkole, no to mamy władzę ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą. Tak, te trzy władze, ale mamy także tak zwaną w cudzysłowie czwartą władzę, czyli medialną. Bo nie oszukujmy się, że mimo wszystko kształtowanie opinii publicznej no jest też dość ważnym, może nie rolą państwa, bo to już by szło w propagandę, natomiast dość ważnym czynnikiem, tak? Nie bez powodu politycy starają się na konkretnych telewizjach wymusić pewne rzeczy, czy coś od nich uzyskać, zwłaszcza w momencie, kiedy zbliżają się wybory, tak? Czyli tu już pierwsze nie do naszego pana Elona Muska, ponieważ no niestety ta władza właśnie medialna będzie dalej wykorzystywana, bo jest to nadal bardzo wpływowa siła w naszym życiu, niezależnie od tego, czy spojrzymy na tak zwane media tradycyjne, media archaiczne, czyli na przykład gazety, czy media internetowe, to nadal w dużej mierze jest dziennikarstwo. Oczywiście w niektórych przypadkach tutaj pierwsza kwestia, w której można przyznać panu Muskowi rację, w niektórych przypadkach rzeczywiście jest ona przyjmowana przez osoby do tego niewyszkolone, tak? Bo mimo wszystko nie bez powodu do dzisiaj ten dziennikarstwo to jest kierunek studiów, tak? Bo jednak o pewnych rzeczy, pewnych umiejętności, pewnej wiedzy no trzeba się nauczyć. Nie? Oczywiście można po prostu usiąść kamerą i tak jak ja to robię w kwestii psychologicznej czy socjologicznej, zacząć gadać i akurat nie brzmieć głupio.
Ale jednak zawsze lepiej, kiedy jakieś, czy to doświadczenie, czy właśnie naukę mamy. Tak, czyli tutaj 1-1 dla pana Muska, ponieważ no, za dziennikarstwo obecnie się biorą osoby, które robią to hobbystycznie, tak? No dobrze, ale teraz niestety 2-1 dla pana Muska. Dlaczego? Z bardzo niestety prostego powodu. Sztuczna inteligencja. Tak, i wiem, że wszyscy już zwracamy ten temat bardzo mocno, ponieważ przez ostatnie pół roku temat sztucznej inteligencji jest wręcz nadużywany. Niemniej to trzeba pamiętać, że i tutaj sobie właśnie to profesjonalne dziennikarstwo, nazwijmy to, zaszkodziło, ponieważ zaczęto tworzyć na poważnych, profesjonalnych stronach gazet czy wydawnictw artykuły, które wyglądają tak, że jest chwytliwy nagłówek, jakby skrót treści, ale taki na zasadzie nic nie mówiący, reklama, trochę na temat, reklama i to czego dotyczył tytuł artykułu, tak? Czyli tak jak kiedyś te artykuły, nie mówię, że za moich młodych czasów, ale jeszcze wcześniej, jak spojrzycie na <clears throat> różnego rodzaju artykuły w naprawdę różnym typie gazet, to nieraz powiedzielibyśmy, że te artykuły miały poniekąd wartość nawet naukową czy artystyczną, tak? Nie były tylko po to, żeby zrobić reklamę. Natomiast teraz, i wracamy do sztucznej inteligencji, teraz tak naprawdę zapoznanie się z artykułem, najlepszą na to opcją jest właśnie niestety użycie czy to czatu GPT, czy tego, jak się nazywało to? Czat GPT, a to drugie to jest Bing, o. Czy Binga, zresztą w ogóle każda teraz przeglądarka ma, no nie wiem, czy nazwam to sztuczną inteligencją, ale ma takiego pomocnika wbudowanego, jak kiedyś pan Spinacz w Wordzie, nie wiem, czy pamiętacie, podejrzewam, że nie. W Wordach 97, 95 i chyba jeszcze 2000 był pan Spinacz, który podpowiadał, co i jak zrobić, no bo wiadomo, ludzie nie byli aż tak obeznani z komputerami, a dorośli musieli na nich pracować, się nauczyć. Dobrze, ale to, że oczywiście, gdyby były pełnowartościowe artykuły, to nadal różne rodzaje sztucznej inteligencji byłyby w stanie je streścić. Tutaj nie ma co, że tak powiem, mówić. Ale Streszczenie ujmowałoby tej wartości, czy to artystycznej, czy osobowej, że na przykład styl danego dziennikarza lubimy. Tylko że problem w tym, że obecnie w większości niestety, jako polonista to mówię, nie ma czego lubić. Ponieważ z reguły właśnie ten artykuł jest, no brzydkie słowo, ale wykastrowany do chwytliwego tytułu i jednej myśli związanej z tym tytułem na końcu, a pośrodku jest w zdecydowanej większości niestety papka, która niczemu nie służy. Znaczy inaczej, ona służy zapełnieniu strony i żeby pomiędzy tą papką znajdowały się reklamy. O, tak. O. I teraz, nie bez powodu, tak jak powiedziałem już wcześniej, o państwa, zwłaszcza socjalistyczne, czy to w ogóle państwa dyktatorskie, no tam media są z reguły trzymane krótko, zwłaszcza te oficjalne media, prawda? O, ponieważ no jednak propaganda nadal ma i będzie miała siłę. O, oczywiście, tutaj możemy powiedzieć, że nawet to profesjonalne dziennikarstwo to już nie jest tylko gazeta, radio czy telewizja, ale też coraz mocniej przenosi się do internetu. O, nie będę mówił, że tak powiem, która telewizja, natomiast już zacząłem zauważać, że pojawiają się, tak jak kiedyś było, nie wiem, tam 19 czy 17, taki zbiór faktów na dany dzień. Tak teraz zostają wstawione pojedynczo jako pojedyncze krótkie filmy na pewną platformę od krótkich filmów, tak żeby Filip mnie nie wygnał z mojego mieszkania. O tak, bo bym się musiał udać na wygnanie, gdybym powiedział tę nazwę. I oczywiście dziennikarstwo musi się w jakiś sposób dostosować i się próbuje dostosować. Zresztą mieliśmy taki moment pewnego rodzaju wojny pomiędzy tradycyjnymi mediami a internetem, ale to był dosłownie moment i tuż po pandemii, mniej więcej w 2021, wszystkie stacje telewizyjne, wydawnictwa i tak dalej zauważyły, że to jest jak próba zatrzymania tworzenia samochodów po tym, jak już pierwszy został wytworzony. Tak zwane powiedzenie, że postępu nie zatrzymasz, a rzeki nie zawrócisz, tak? No i tak jak mówię, media starają się dostosować. O, czy kiedyś się skończą tradycyjne media? Myślę, że jeżeli chodzi o gazetę, tak. Nawet powiem szczerze, upatrywałbym mniej więcej jakichś 10 lat może, kiedy takie papierowe gazety przestaną istnieć. Tak? O, radio nie sądzę, żeby zniknęło. Pamiętajmy, radio, że tak powiem, przeniosło się, przeistoczyło się w poniekąd formę podcastową. Zresztą znam kilku radiowców, którzy oprócz tego, że pracują w radiu, to jeszcze wykorzystują swój, jak to się ładnie mówi, radiowy głos w ramach jakichś podcastów, czy to humorystycznych, stand-upowych, czy właśnie takich dziennikarskich, czy w ogóle opiniotwórczych, tak? Jeżeli chodzi o telewizję, no to tutaj najdłużej się bronili przed tym, ale no, tak jak jest powiedziane, postępu nie zatrzymasz. Tak naprawdę jedynym sposobem zatrzymania postępu byłoby to, co się teraz dzieje w Ameryce swoją drogą, zakazanie... Ojej, trafiłem mikrofon. Zakazanie jakichkolwiek innych właśnie mediów. Czy na przykład zakazanie platform do krótkich filmów, zakazanie YouTube'a. No bo nie oszukujmy się, ludzie nie odeszli od tradycyjnej telewizji, bo ona w dawnych czasach była zła. Nie. Ale mimo że śpieszenie się na bodajże, mam nie skłamać, chyba na 16 na Dragon Balla, do RTL 7 jeszcze, obecnie TVN 7, miało swój klimat. Tak, że to był ten moment, kiedy człowiek siadał przed tym telewizorem i poświęcał ten czas na oglądanie. No ale niestety jako społeczeństwo jesteśmy coraz bardziej tak zwane wygodni i wolimy jednak jakby móc obejrzeć to, co chcemy, wtedy, kiedy chcemy. Tak, i tutaj znowu portale internetowe, portale plotkarskie, kanały informacyjne, kanały komentarzy niestety też dały i dają ludziom to, czego przez długi czas nie dawały im tradycyjne media dziennikarskie, czyli to, że masz coś po pierwsze najszybciej, po drugie dokładnie wtedy, kiedy chcesz. Tak? Pamiętajmy, że nawet tak zwane dzienniki, czyli gazety jednodniowe, nawet one były opóźnione o jeden dzień względem wydarzenia. Teraz coś się dzieje i zwłaszcza jeżeli jest to mega ważne, swoją drogą przemówienie jednego bodajże, tutaj nie chcę wyjść na idiotę, ale bodajże wiceministra, które miało miejsce bardzo, bardzo, bardzo niedawno, możecie sobie sprawdzić. O tak. I momentalnie pojawiło się mnóstwo <clears throat> krótkich filmików. Podejrzewam, że shortów z YouTube'a też, na temat tego, że no, ten minister przemawiał, jakby nie przetrzeźwiał po majówce. Także to trochę słabo, ale właśnie ta, jak to ja mówię, pigularność, kiedyś powiedziałem, ta ekspresowość, to jest coś, co jako coraz szybciej żyjące i coraz szybciej przyswajające różnego rodzaju treści społeczeństwo chcemy. To nie może być tak, że coś obecnie media, które stawiają na to, że coś się wydarzy, nie wiem, nawet niech będzie o 10, a my to omówimy, opowiemy o 19, Nie ma we wsi, no nie uda się. Bo o 19 to już, zwłaszcza jeśli ta sprawa będzie bardzo duża, to już to będzie omówione w poprzek, wzdłuż i wszech, przez i wobec wszystkich, tak? Czy to na platformie do krótkich filmów, czy to na YouTubie, czy przez właśnie portale internetowe. O tak. Tak więc tradycyjne dziennikarstwo ma bardzo małe szanse przetrwania w takiej formie, w jakiej istnieje. Ono nie zniknie. Zresztą, to jak już nieraz mówiłem, swoje nauczanie wobec moich wychowanków, uczniów opieram na tym, że w tym momencie w historii był dany mechanizm. Ale to nie znaczy, że tego mechanizmu nie można szukać na przykład teraz. Tak? Ten mechanizm się zmienił, ewoluował, dostosował do czasów, w których jesteśmy, ale praktycznie każdą teorię z każdej dziedziny życia jesteśmy w stanie pokazać, że owszem, ona, nie wiem, tam załóżmy w renesansie się zaczęła, ale nadal przecież człowiek, który jest dość dobrze doinformowany w wielu różnych dziedzinach, nadal jest niespodzianka człowiekiem renesansu. Oczywiście to już nie będzie to, że to będzie profesjonalny, w cudzysłowie, biolog, chemik, inżynier, jeszcze przy okazji pisarz, tak? Ale osoba mająca dość dużą wiedzę z wielu kategorii, wcale nie bliskich sobie jakoś specjalnie, nadal uosabia właśnie takiego geniusza renesansowego. Inne rzecz, przecież dekadentyzm, dekadencja, przepraszam, uczennice mnie zaraziły, bo to byli dekadentyści według nich. Taka anegdota. Natomiast dekadencja, początek lat 2000 i emo z mojego pokolenia, jakby zresztą też tak zaczynam ten wywód o dekadentach i ich właśnie podejściu do życia. Że to zjawisko, które tu się nazywa dekadencją, na początku lat 2000 miało nazwę po prostu fali emo. Tak? I tak samo wracając z powrotem do głównego tematu, to tak samo albo bardzo podobnie jest właśnie z dziennikarstwem. Mieliśmy w XIX wieku dziennikarstwo, mieliśmy w XX wieku dziennikarstwo, to tak.
I będziemy mieli w XXI wieku dziennikarstwo, tylko że to już nie będzie na zasadzie druku 1,5 miliona gazet i rozwożenia ich po wsiach, tak? Bo mamy internet, cyfrę, przynajmniej póki co. Mamy sieć, mamy czy to różnego rodzaju portale jako strony, czy kanały na YouTube, kanały na platformie do krótkich filmików i to po prostu się przeniesie w cyfrę, w przestrzeń internetową. Oczywiście pojawi się wielu dość dobrych dziennikarzy bez studiów dziennikarskich, którzy się wybiją, bo jakiś news im podejdzie i staną się, jak to się ładnie mówi, wiralami. Znaczy ich news stanie się wiralem. Ci, którzy studiują dziennikarstwo i będą wystarczająco obrotni w sferze internetowej, też się wybiją. Natomiast takie dziennikarstwo per se nastawione na to, na długie przygotowywanie materiału, długie opracowywanie materiału, będzie zarezerwowane głównie dla jakichś właśnie śledztw, jakichś wielkich tajemnic. Natomiast to dziennikarstwo newsowe to już jest przeniesione po prostu w sferę internetową. Mam nadzieję, że tego psa nie słyszycie. Także tutaj myślę, że można spokojnie dać 2-2 i uznać, że pan Elon, mimo że jest wizjonerem, mimo że jest człowiekiem, który umie skupiać wiele nowoczesnych, bardzo dobrych idei, umie nadawać im pęd i wprowadzać w życie, to w niektórych swoich poglądach po prostu racji nie ma i mieć nie może, tak? Bo to jest troszeczkę jakby nagle ten Neuralink wypalił i Elon Musk stwierdził, że to teraz całkowicie rezygnujemy z tego internetu, który znamy. Nie, po prostu nauczymy się odbierać ten internet w głowie. Straszna, straszna myśl swoją drogą. Mieć cały internet w głowie i nawet smartfona nie musicie wyciągać, tylko ten, na przykład zamknięcie oczy i macie przeglądarkę. Dobra, i z tą przerażającą myślą cyfryzacji absolutnie wszystkiego i przeniesienia mózgu do internetu, albo internetu do mózgu, zależnie w którą stronę to pójdzie, Was zostawiam. Jeżeli film się podobał, no to ta łapka, subskrypcja, komentarz. Do zobaczenia i trzymajcie się.